Pojawiły się nowe wieści odnośnie serialu Arcane od aktora głosowego wcielającego się w Silco. Riot Games szerzej pokazało światu swoją bijatykę Project L, Riot Meddler i Brightmoon nagrali kolejny update deweloperski, gracze po raz kolejny zwracają uwagę na spadającą jakość skinów, a wręcz kopiowanie własnych skórek. Czy otrzymaliśmy krótki, acz ogromny update słodko-gorzkich newsów z karcianki Legends of Runeterra? Jak widzicie, na przestrzeni kilku ostatnich dni pojawiło się całkiem sporo informacji, dlatego zdecydowałem się to opakować w jeden materiał. Wydarzyło się sporo, więc zapraszam. Kilkanaście dni temu otrzymaliśmy nowy blog deweloperski od Riot Brightmoona i Riot Meddlera, który niestety nie zawierał zbyt dużej ilości informacji. I było tego na tyle mało, że nie robiłem oddzielnego filmu w tym temacie. Natomiast co by nie mówić, dowiedzieliśmy się kilku interesujących rzeczy. Jak czytamy w opisie tego filmu, pracownicy Riotu podsumowują dotychczasowy rok, odpowiadając na konkretne pytania. O ile bardzo chwalę sobie podejście deweloperów, gdzie wychodzą i w formie vloga przekazują nam informacje i jest to spora wartość dodana, tak tutaj niestety zbyt dużo się nie dowiedzieliśmy i gracze coraz częściej podejmują temat, że to, co jest omawiane w devblogach, nie zawsze ma odzwierciedlenie w rzeczywistości i nie są z tego powodu zadowoleni. Z devbloga dowiadujemy się, że arena się bardzo Riotowi podoba, przez co będą ją monitorować, jak ma się w dłuższej perspektywie czasu. Jeżeli pamiętacie, to zdecydowana większość game modów w League of Legends statystycznie dla ogółu graczy szybko się nudziła. Czasem nie wystarczało w nich kontentu, a czasem po paru grach wracaliśmy do grania rankedów. Te tryby gry nie były złe, czasami Riot zrobił coś lepszego, czasami coś gorszego. Ale to nie jest tak, że to jest nasza wina, że coś się pojawia, a my w to nie gramy. Zwyczajnie niektóre tryby gry były po prostu nietrafione czy mało interesujące dla graczy League of Legends. Wracając do areny, to nie znamy jeszcze finalnych danych, aczkolwiek widać wśród graczy spore zainteresowanie i nie ma co się dziwić. Arena wyszła bardzo dobrze, choć osobiście zmieniłbym w niej kilka rzeczy i o kilka rozbudował, ale raczej byłyby to mniejsze niż większe rzeczy i widać, że Riot Games chciało zdążyć na ten wielki letni event. Dlatego niektórych rzeczy tutaj nie ma, o czym sami wspominali. Natomiast jak najbardziej jestem w stanie to wybaczyć. Widać, że Riot przejmuje się areną, gdzie wprowadzają nerfy na niektóre postacie, dodali kolejnych Soul Fighterów w połowie eventu i poprawili przyznawanie punktów za granie. Arena nareszcie jest jakimś elementem, gdzie widać ten wielki zapowiadany budżet I w mojej opinii to, jak pójdzie trybowi, mocno zależy od tego, czy będziemy widzieć inne, nowe tryby gry. Niezależnie od tego, co słyszymy w blogach deweloperskich, Riot Games musi gdzieś zarabiać, więc naturalnym jest, że będą inwestować pieniądze tam, gdzie prawdopodobnie się zwrócą. Więc jeżeli po latach zbudowali nowy tryb rozgrywki, który się nie przyjmie, obawiam się, że możemy być świadkami sytuacji, że Riot stwierdzi, że skoro gracze tego nie chcą, no to nie robimy tego więcej, no bo po co? To by było trochę przykre, bo to, że gracze w jakiś konkretny tryb nie grają, to nie znaczy, że on jest zły, ale być może po prostu czegoś mu brakuje. Deweloperzy mówią parę słów o tym, że powoli kończą tak zwany quick game, który ma zastąpić blind picka, którego, nie oszukujmy się, mało kto już gra. Ja osobiście wybór w ciemno grałem raczej, jak zaczynałem grę. Wśród moich znajomych było takie poczucie, że drafty grają raczej ci bardziej doświadczeni gracze, a ci, którzy raczej zaczynają, grają blind picki. Ale po jakimś czasie sam zacząłem grać częściej drafty. Po pierwsze dlatego, że zdarzało się grać na midzie, na topie czy na bocie na lustrzaną postać, czyli na tą samą, którą wybraliśmy. A ja przyznaję się bez bicia, bardzo tego nie lubię. I kiedyś wiadomo było mniej postaci, więc szansa na trafienie takiego mirrora była o wiele większa. Po drugie, sama faza pikowania czy banowania w draftach wprowadza dodatkowy element gameplayowy i zwyczajnie wzbogaca lobby. Natomiast wracając, oczywiście chodzi o to, by jak najszybciej rozpocząć grę w quick playu, a wiadomo, drafty trochę trwają, więc może się okazać, że quick play będzie świetny dla osób, które mają czas zagrać na przykład jedną grę co jakiś czas. A propos budżetu, przekonwertowane skiny z Wild Rifta do League of Legends, czyli Star Guardian Senna i Star Guardian Orianna, a no i jeszcze Star Guardian Seraphine, o której prawie zapomniałem, są jednymi ze skinów, które zarobiły najwięcej w tym roku. Co z jednej strony nie jest wielkim zaskoczeniem, gdyż motyw Star Guardian jest po prostu fantastyczny, a z drugiej strony daje nam jakby taki jasny sygnał, co w LoLu będzie się działo. Nie jest to pewne, jest to tylko moja teoria, ale obstawiam, że w LoLu będzie teraz więcej skinów z Wild Rifta.
Czyli będzie skinów jeszcze więcej.
Jej! Ponad 100 skinów rocznie to przecież za mało. Od początku istnienia Wild Rifta Riot Games upierało się, że niektóre ekskluzywne skiny w mobilnej wersji LoLa powinny być tylko tam. Że tam mamy troszeczkę inną wizję i nie każdy skin będzie pasował do Wild Rifta i League of Legends. Może tak jest, chociaż nie oszukujmy się, że tutaj mamy Summoner's Rift i tutaj mamy Summoner's Rift, więc ja osobiście fanem tego argumentu nigdy nie byłem. Myślę jednak, że po tak dużym sukcesie przeniesienia Star Guardianów, proceder przenoszenia skinów z Wild Rifta do LoLa powoli, aczkolwiek sukcesywnie będzie rósł na sile. Ja oczywiście nie mówię, że to jest największe zło czy coś podobnego, bo prawdopodobnie wiele osób chciałoby niektóre skiny do swoich mainów z Wild Rifta w League of Legends zobaczyć. Ale ile można robić skinów? Z devbloga dowiadujemy się jeszcze, że podobno od strony technicznej bardzo dużo zrobiono w nadchodzącym niedługo Emporium Esencji, I bardzo jestem ciekawy, jak to wygląda. Sami Rioterzy mówią, że nie do końca będzie to widoczne, ale od tej strony backendowej dużo tam zrobiono. Szczerze mówiąc, to bardzo jestem ciekawy, ile pracy tam było wykonanej. Emporium ma wrócić w patchu 13.17 i Riot planuje udostępniać je od teraz dwa razy w roku. I jest to na pewno dobra informacja. Drugi raz pojawi się pewnie gdzieś bliżej presezonu czy może świąt. Kolejna rzecz to aktualizowanie ikon umiejętności niektórych postaci. Sam Riot Meddler przyznaje, że to mała zmiana, ale chcą nas na ten temat informować, gdzie nowe ikonki skilli w przyszłości dostaną Graves, Janna, Jarvan, Nami, Orianna i Varus. Jest to ok, natomiast osobiście uważam, że dotychczasowe grafiki były ok i spełniały swoją rolę, ale zawsze jest to jakieś odświeżenie gry. Co prawda przez głowę przeszła mi myśl, że kurczę, być może nie mają chyba o czym rozmawiać, jeżeli chodzi o rozwijanie League of Legends, skoro aż muszą przypominać o tych ikonkach, ale zakładam, że tak źle w rozwoju League of Legends no chyba nie jest. Rioterzy zauważają również, że gdy pojawi się następny devblog, nowa bohaterka z Noxusu imieniem Briar będzie już dostępna. Pokażą nam więcej odnośnie aktualizacji Jaxa, czy zdradzą nieco o presezonie. Natomiast odnośnie Skarnera dalej cisza. Devblog choć zawierał kilka ciekawych informacji, tak mnie osobiście nie usatysfakcjonował. Mało było tam rzeczywiście konkretów, było dużo małych rzeczy, że coś tam zrobili, ale my tego możemy nie zauważyć. Do tego Rioterzy obiecali rozwój lore, a od pół roku nic na ten temat nie powiedziano, a kanon ligi już od dłuższego czasu stoi w miejscu. Czy nie dowiedzieliśmy się niczego o tych pomniejszych eventach? Czy rzeczywiście, tak jak zapowiadano, przepustkologia stosowana zostanie nieco zmieniona? Być może o ligolegendowych projektach dowiemy się nieco więcej w najbliższej przyszłości. Natomiast ostatnio Riot Games bardzo mocno podzielił się innym swoim projektem, czyli Projektem L. Jeżeli nigdy o tym nie słyszeliście, to Projekt L to bijatyka osadzona w świecie League of Legends, nakierowana na gameplay dwoma postaciami czy w teamach dwuosobowych. Na ostatnim wydarzeniu EVO, które miało miejsce w miniony weekend, Riot zaprezentowało graczom swój projekt, jak również niektórzy gracze mieli już okazję w bijatykę pograć. Sam Riot również opublikował kilka filmów związanych z tym wydarzeniem i z faktem, że będzie można sobie Projekt L przetestować. Z relacji wynika, że gameplay jest bardzo przyjemny. Można szybko podłapać, o co chodzi, natomiast wymasterowanie i pewne techniczne zagrania stanowią pewne wyzwanie i mają być ciężkie do wymasterowania. Także gierka będzie generalnie easy to learn, hard to master. W demie możliwym do ogrania można było zagrać Dariusem, Ekko, Ahri oraz Yasuo. W grze będzie oczywiście więcej postaci, nie wiemy dokładnie ile, ale na pewno będzie tam jeszcze Illaoi ogłaszana jakiś czas temu, czy Jinx, natomiast muszę przyznać, że widać ogromną ewolucję projektu. Styl graficzny i animacje moim zdaniem wyszły po prostu fantastycznie. Areny, gdzie postacie walczą w Ionii czy Piltover, są niezwykle klimatyczne i wyglądają bardzo dobrze.
Do tego znamy już mechaniki i kombosy części postaci i widać bardzo dużo możliwości, jeżeli dodamy do tego jeszcze połączenie drugiego bohatera. Ponadto poznaliśmy jeszcze kilka ultów postaci, które mają się w Projekt L pojawić.
For your champ's strongest cinematic level 2 ultimate.
Or fall before me!
Sequences. We're excited to see what you'll come up with. If you're at EVO and you want to try our champs for yourself, we'll have a full guide on how to actually play Project L coming really soon.
Taste the wind. You feel its spice!
Muszę przyznać, że choć bijatyki to nie jest mój ulubiony typ gier, a jeżeli chodzi o tego typu tytuły, to najwięcej spędziłem w Mortal Kombat 4, więc było to już paręnaście dobrych lat temu. Tak bardzo mocno kibicuję temu projektowi, wygląda fajnie i nie mogę się doczekać, jak będę mógł sobie w niego zagrać. Choć daty premiery jeszcze nie znamy, widać, że Projekt L jest bliżej wydania niż dalej. Natomiast czy bliżej, czy dalej wydania jest drugi sezon Arcane'a, tego niestety nie wiemy. Choć na pewno jest to jeden z najbardziej oczekiwanych projektów ze strony Riot Games. Arcane, jeżeli chodzi o zainteresowanie, to totalnie pozamiatał. Niby miał być tylko dla graczy League Legendowych, a okazało się, że nie tylko gracze, którzy nie mają pojęcia o lore, a również gracze, którzy mają małe pojęcie w ogóle, czym jest League of Legends, bawili się przy serialu świetnie. Zatem nie dziwota, że hype na sezon drugi jest wręcz przeogromny. I ja się przyznaję, że jestem bardzo ciekawy, czy Riot Games z Fortiche będą w stanie sprostać temu hype'owi. Wiemy ze słów szefa Riotu, że Arcane nie pojawi się w 2023 roku, natomiast paręnaście tygodni temu świat obiegł przeciek, że trzeci odcinek jest już skończony. A dziś mamy kolejne strzępki informacji. Od premiery serialu minęło sporo czasu, stąd mam nadzieję, że nikomu tutaj niczego nie zaspoileruję. Jeżeli nie oglądaliście do końca, to przewincie sobie ten kawałek. Natomiast wiemy, że jedna z lepszych postaci serialu, czyli Silco, straciła życie. Pomimo tego, aktor głosowy odpowiadający za nagrywanie głosu Silco za pozwoleniem Riotu przyznał, że jakiś czas temu nagrywał linie dialogowe do następnego sezonu. Choć za dużo nam to nie mówi, to można sporo teoretyzować. Być może Silco powróci jako jakiś zmodyfikowany chemtechem potwór, albo bardziej arcane'owo Shimmerem. Być może będzie to za sprawą Singeda lub innego szalonego naukowca. Byłoby to coś, czego na pewno mało kto by się spodziewał, gdyż Silco spełnił swoją rolę i był jednym z ważniejszych czynników przy kształtowaniu fabuły i charakteru Jinx. Raczej w związku z Singedem fani dopatrują się bardziej powrotu Vandera jako Warwicka niż powrotu Silco. O wiele bardziej prawdopodobne jest, że w drugim sezonie będziemy świadkami jakichś przeszłych wydarzeń, czy takich dopełniających fabułę, a tam Silco będzie pasował wręcz idealnie. Jest jeszcze jedna rzecz, która moim zdaniem byłaby świetna. Tak w zasadzie to, co mi przyszło do głowy, to fakt, że Silco mógłby grać rolę kolejnego głosu w głowie Jinx. Natomiast to, co trzeba powiedzieć, Silco jako postać i jego głos wprowadzały naprawdę bardzo dużo do Arcane'a. Dlatego nie mogę się doczekać jego udziału w sezonie numer 2, nawet jeżeli tego udziału miałoby nie być zbyt dużo. Jakiś czas temu stworzyłem materiał, który podsumowywał niezadowolenie graczy odnośnie Ultimate Skina do Samiry. Jak wielu mainów tej postaci, czy ludzi po prostu lubiących skiny, zauważało rzeczy, które były wręcz w tym skinie karygodne. Tak po prostu niektórzy ludzie czują się zawiedzeni, czy wręcz oszukani. Choć deweloperzy stwierdzili, że tego skina poprawią i nieco do niego dodadzą, tak i tak niesmak pozostaje. Natomiast ja uważam, że ten skin i tak nie powinien kosztować 3250 Riot Pointsów, a powinien to być albo najlepszy skin legendarny, albo powinien zostać stworzony oddzielny pułap między legendarnym skinem a ultimatem, który, co ciekawe, według przecieków miał się pojawić, ale z jakichś względów, nie wiemy jakich, z tego zrezygnowano. I wydawać by się mogło, że Soul Fighter Samira to pewien wypadek przy pracy. Natomiast niestety, wygląda na to, że tak nie jest. Riot jakiś czas temu ogłosiło nowe skiny, które pojawią się w League of Legends i niestety dociekliwi gracze znowu dopatrzyli się bardzo słabych zachowań ze strony teamu tworzącego skórki. Portrety wyglądają estetycznie, ładnie i jak najbardziej są dobrze wykonane. Natomiast niektórzy gracze zwracają uwagę, że skiny nie pasują do motywu przewodniego linii, z czym ja się nie do końca zgadzam, ale po drugie, że powoli kończą się motywy, które można kierować na wiadomy rynek. Z czym już zgadzam się bardziej, gdyż uważam, że tempo dodawania skinów do LoLa jest zdecydowanie za duże i wychodzi chyba na to, że tak naprawdę do LoLa dodawany jest skin raz na 3 dni, czy nawet ciutkę szybciej. Tak by mniej więcej wychodziło, skoro rocznie dostajemy nieco ponad 100 skinów. Niemniej, bo trochę odbiłem od tematu. Gracze zauważyli problem z dwoma nowymi skinami z tej serii. Pierwszy z nich to legendarna Immortal Journey Soraka, która w grze wygląda bardzo ładnie, szczególnie chciałbym zwrócić uwagę na jej świetnie wykonane efekty. Natomiast fani Soraki zauważyli bardzo niepokojącą rzecz, a mianowicie podobnie jak przy Samirze, ewidentny recykling animacji z poprzednich legend do Soraki.
Choć kwestia dotyczy głównie wykonywanych ruchów przez bohaterkę, to mniejszy czy większy recykling jest rzeczywiście widoczny. Oczywiście, moi drodzy, ciężko jest zrobić przy każdym legendarnym skinie wszystko inaczej niż na innych skinach czy podstawowym. Natomiast jest to kolejna informacja o takim ponownym wykorzystaniu jakichś zasobów. I moim zdaniem to jest powoli jasny znak, że skinów w LoLu jest za dużo. A projektanci powinni się zastanowić, czy nadal wypuszczać taki ogrom skinów, czy nie lepiej nieco z tym zwolnić, bo widać, że może nie we wszystkich aspektach, ale w niektórych skórki po prostu cierpią na tym jakościowo. Drugim skinem z tej serii, który zawiódł graczy, jest Kayle. Jeden z graczy z kolei zauważył, że Kayle z tej samej linii skórek jest wręcz kalką Lunar Empress Ashki. Choć na swoich portretach ewidentnie się różnią, tak już po samych ikonkach widać uderzające wręcz podobieństwo. Jeżeli z kolei przyjrzymy się samemu modelowi w grze, to wielu graczy po prostu zarzuca Riotowi ponowne wykorzystanie modelu ze skina do Ashki, co oczywiście bardzo nie podoba się społeczności. Co by nie było tak tragicznie, to na szczęście nowy skin do Kayle wygląda podobnie tylko przez jakiś czas, gdyż wiadomo, bohaterka w grze zmienia się w trakcie zdobywania kolejnych poziomów, natomiast trzeba przyznać, że niesmak pozostaje. Ja kiedyś używałem stwierdzenia, że co jak co, ale Riot Games potrafi robić przede wszystkim muzykę i skiny. Co do tego drugiego nie ukrywam, że zaczynam powoli mieć wątpliwości. Niestety trzeba przyznać, że nie wygląda to zbyt dobrze. Ja wiem, że to, że to powiem, niczego nie zmieni, ale uważam, że Riot Games robi zdecydowanie zbyt dużo skinów. Tempo jest wręcz mordercze i potem wychodzą takie kwiatki. Natomiast w temacie finansów przejdźmy, moi mili, do moim zdaniem najważniejszego tematu dzisiejszego materiału, czyli devbloga w temacie karcianki Legends of Runeterra. Jestem świadomy, że prawdopodobnie większość z was karcianki nigdy nie tknęła i nie ma w tym nic złego. Ale jeżeli oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, to wiecie, że dzieją się tam naprawdę niesamowite rzeczy. Karcianka to gra bardzo niszowa, posiadająca małą społeczność. I w ostatnim devblogu dotyczącym właśnie Legends of Runeterra dowiedzieliśmy się kilku ciekawych, ale jednocześnie smutnych rzeczy. I muszę przyznać, że ten krótki devblog dawno nie wywołał we mnie takiej konsternacji. Widać, że team od karcianki naprawdę wie, co robi i wiedzą, dla kogo robią tą grę i co tam trzeba zrobić. Natomiast wygląda na to, że stali się ofiarami własnego sukcesu i bycia fair w stosunku do graczy. Jak się okazało, Legends of Runeterra ma aktualnie mniejszy budżet i mniejsze zasoby niż przy swoim wypuszczeniu.
Przez co team od karcianki musi niektóre rzeczy ograniczać i skupiać się na konkretnych kwestiach. I to jest bardzo interesująca informacja, prawda? Ale by być fair, karciankowy budżet na wyjście na pewno był spory. I na pewno jego całkiem sporą część stanowiły cinematiki. Chociażby świetnie wykonany film na wyjście, czy genialna seria cinematików z serii Tales of Runeterra, hypująca i wychodząca na kolejne karciankowe rozszerzenia. Tutaj widać było, że budżet był. Minęło już trochę czasu od premiery karcianki, kto miał się zainteresować, ten się zainteresował. Kart, bohaterów czy mechanik dodano już całe zatrzęsienie, więc wiadomo, że projekt musi nieco zwolnić. Niby jest to intuicyjne, ale nie do końca. Dla przykładu i kontrastu, team od TFT zaczął jako mały zespół, który dziś, z tego co wiem, jest kilka razy większy i robią wiele rzeczy dla Teamfight Tactics. Nie zrozumcie mnie, moi drodzy, źle, ja bardzo lubię TFT i bardzo się cieszę, że to się wszystko tam w taką fajną stronę rozwija. Natomiast team w karciance takich zasobów nie dostał, a wręcz z czasem je zmniejszono. I pomimo tego udawało im się robić nadal fantastyczne rzeczy. Dlaczego jest to taka smutna informacja? Od jakiegoś czasu wydaje się, jakby Riot Games nie chciało wydawać pieniędzy tam, gdzie nie zwrócą się bezpośrednio. Nawet jeżeli mogłyby się zwrócić pośrednio. I jeżeli takie założenie jest poprawne, to może być szansa, że karcianka po prostu zysków nie przynosi. I by być fair, gdyby była to inna firma, być może Legends of Runeterra już by w ogóle nie istniała. Wyłączono by serwery i tyle, niech już nas nie ciągnie finansowo ten lore w dół. Bo ja obstawiam, że może ciągnąć finansowo w dół i projekt może przynosić straty. No i tyle, wyłączono by serwery i koniec historii. Karcianka ma jednak małą, ale bardzo oddaną społeczność, a przede wszystkim robi jedną rzecz fenomenalnie. Na pewno zauważyliście, że Riot Games bardzo mocno przez ostatni rok ograniczyło kwestie lorowe. A zakładam, że zdecydowana większość z was na tym kanale fanami lore jest. Tak karcianka robiła tutaj fenomenalną robotę w tym aspekcie. Kształtowała uniwersum o wiele lepiej niż League of Legends, tworzyła lepsze koncepty postaci niż w League of Legends były, czy wprowadzała nowe postacie, często ciekawsze od tych, które w League of Legends się pojawiają od jakiegoś czasu. Mówię tutaj o raczej tych nowych pomysłach, czy nawet naprawiano koncepty postaci, które w LoLu aż tak bardzo nie błyszczały. Choć fabuła czy lore bezpośrednio zysków nie generuje, no chyba że zrobimy komiks, książkę, którą możemy gdzieś kupić, tak bez tego Riot nie byłoby w tym miejscu, w którym jest dzisiaj. Karcianka była i jest wręcz fenomenalnym miejscem dla fanów uniwersum. Ja już to kiedyś mówiłem, że bez lore i bez e-sportu League of Legends byłaby grą jak każda inna. A to, że rozwija się na wiele sposobów, jest jej ogromnym plusem. Dlatego uważam, że nawet jeżeli karcianka sama na siebie nie zarabia, to zasługuje na to, by dalej być rozwijana. To, co lore robi dla lore, jest po prostu fenomenalne. Tym bardziej, że jest jeszcze druga kwestia. Legends of Runeterra nie jest nakierowana na zarobek. Od wielu miesięcy nie pojawiły się tam nowe areny czy inne zawartości kosmetyczne poza kilkoma skinami do postaci. W samej grze nie trzeba wydawać wagonów polskich złotych, by się dobrze bawić, by odblokowywać karty. System monetyzacji gry jest raczej dodatkiem i wygląda na to, że to jest największy błąd karcianki. Zatem wygląda na to, że paradoksalnie karcianka Legends of Runeterra nie radzi sobie jakoś wybitnie dobrze, bo nie stworzono do niej agresywnego czy niezbędnego systemu monetyzacji, a skupiono się na tworzeniu świetnego gameplayu, słuchania tego, co graczom się podoba i rozwijaniu tych kwestii. Bardzo skupiono się też na fantastycznym kreowaniu postaci czy opowiadaniu historii. Oczywiście nie wszystko jest idealne, bo oczywiście pojawiają się problemy balansu, pojawiają się toksyczne deki. Wiadomo, żadna gra nie jest idealna, natomiast gra nie jest zawalana elementami kosmetycznymi.
Mój Boże.
Jak bardzo jest to niesprawiedliwe. Robisz grę, którą starasz się zrobić jak najlepiej, jednocześnie nie tworząc systemu zarabiania na każdym kroku. I przez to na tle innych projektów nie idzie ci wybitnie dobrze. Z tego co wiemy, ma być nieco mniej zawartości, linii dialogowych, a więcej skupiania się na gameplayu, aby rozwijać grę dla największych fanów. I muszę przyznać, że z tak smutną wiadomością idzie mądra decyzja. Twórcy karcianki chcą również rozwijać to, co społeczność pokochała i w blogu deweloperskim pada kilka rzeczy, na przykład turnieje czy tworzenie kart z graczami. Natomiast ja osobiście najbardziej upodobałem sobie tryb ścieżki bohaterów. W League of Legends Riot Games wydaje się rezygnować z trybów PvE, czyli na przykład takiego trybu jak był na Odyseję. Z kolei w karciance tryb ścieżki bohaterów również jest trybem PvE i ten akurat graczom przypadł do gustu według deweloperów i będą go rozwijać, co mnie osobiście bardzo mocno cieszy, bo uwielbiam w niego grać. Jeżeli nie próbowaliście, to serdecznie polecam. Podsumowując temat, to team od karcianki stara się robić grę dla swoich największych fanów i będą się skupiać na tych elementach, które najbardziej nam pasują i najbardziej nam się podobają. Samo tworzenie kosmetycznej zawartości, która paradoksalnie teraz powinna po prostu wybuchnąć w karciance, jest rzeczą drugorzędną. I o mój Boże, jak ja to podejście szanuję, to nawet nie wiem, jak to określić. Bo również sama zawartość kosmetyczna w karciance ma pewien problem pod kątem robienia przychodów. Jeżeli sobie na przykład zobaczymy, jak wyglądają Little Legendy w Teamfight Tactics, te mają animacje, możemy nimi biegać po mapie i robić kilka innych rzeczy, tak te w karciance są o wiele mniej interaktywne. I na tym przykładzie chodzi mi o to, że zawartość kosmetyczna w Legends of Runeterra nie jest aż tak bardzo satysfakcjonująca, jeżeli kupimy na przykład legendarnego skina do Yasuo. Co nie znaczy, że ta zawartość tam jest zła, bo można by też powiedzieć, że przecież jest mniej inwazyjna. Moi mili, na dzisiaj to na tyle i mam nadzieję, że taka opcja opakowanych informacji, opakowanych tematów, kiedy tych nazbiera się wyjątkowo dużo, będzie dla was fajna. Wydaje mi się, że takie podejście jest ok, aby przekazywać wam konkretne informacje ze świata gier Riotu. Jest jeszcze jeden mały temat, którego nie poruszyłem. Wydaje mi się, że zauważyliście, że minęło już trochę czasu od zakończenia poprzedniego splitu. I nie wiem, czy zauważyliście, ale nadal mamy błąd, że nie pokazuje nam rangi z tego właśnie splitu. Po prostu nikt z nas w poprzednim splicie nie grał. Tak było, nie ściemniam.